By the rivers of Babylon, nad rzekami Babilonu. Jak ojciec proboszcz zażyczył sobie, żeby podać hasło rekolekcji, to nie do końca wierzyłem, że napiszę na plakacie i poda jako hasło rekolekcji tę odpowiedź By the rivers of Babylon. I tak chodzi mi o skojarzenie z piosenką Boney M, nagraną w 78 roku. Liczę trochę, że jak następnym razem ją usłyszycie, to może wam się coś z rekolekcji przypomni. A tak na serio to chciałem, żeby te słowa właśnie zaczynające dzisiejszy psalm były dla nas hasłem na początek tych rekolekcji, dlatego że i dzisiaj, i jutro, i we wtorek, i w środę w czytaniach, których będziemy słuchali, codziennie będzie się pojawiała jakaś woda. A my się szykujemy do wielkiego zanurzenia w wodzie. My się szykujemy do wielkiego zanurzenia w wodach naszego chrztu na nowo w święta paschalne. Więc skoro Pan nam daje wodę w tych czytaniach, to skorzystajmy z niej. To zatrzymajmy się nad tymi wodami i posłuchajmy, co Bóg nam chce powiedzieć w ten sposób. Nad rzekami Babilonu siedzieliśmy, płacząc na wspomnienie Syjonu. W pierwszym czytaniu usłyszeliśmy historię tego, jak Izrael znalazł się nad wodami Babilonu i wynika z tego pierwszego czytania, że nie znalazł się tam przypadkiem i nie znalazł się tam w nagrodę. Moglibyśmy dyskutować, czy znalazł się tam za karę, bo my czasem chyba trochę za szybko nazywamy karą od Boga to, co jest po prostu konsekwencją naszych wyborów albo wyborów naszych bliźnich. I mówimy o tym, że Bóg nas albo kogoś ukarał, podczas gdy Bóg, szanując naszą wolność, po prostu nie obcina w cudowny sposób konsekwencji tego, co my sami robimy, wybieramy, co robią i wybierają ludzie obok nas. Nad rzekami Babilonu siedzieliśmy płacząc. No mają powody, żeby płakać. Najechano ich, podbito, zburzono im świątynię, spalono domy, uprowadzono w niewolę. Nie wiadomo, ile ta niewola potrwa. To wszystko zresztą są obrazy, które od kilkudziesięciu miesięcy są nam bliższe i bardziej dla nas realne, niż byśmy sobie tego życzyli wszyscy. Mają powód, żeby narzekać.
Ale cały ten psalm, możecie go w domu otworzyć jeszcze w Biblii, to jest psalm 137. Cały ten psalm, zaczynający się od słów nad rzekami Babilonu siedzieliśmy płacząc, jest właśnie o tym, że oni siedzą i płaczą, że im jest przykro. No i obiektywnie mają powody, żeby im było przykro. Ale w tym psalmie nie ma ani słowa o tym, że oni teraz chcą coś zmienić w swoim życiu, albo że już coś zmienili, albo że chociaż mają pomysł, jak to zrobić. Cały ten psalm jest o tym, że im jest przykro. Jeśli uważnie słuchaliśmy tego pierwszego czytania, to tam też nie było w tej relacji o niewoli babilońskiej i o powrocie z tej niewoli do ziemi Izraela, tam też nie było ani jednego takiego momentu, w którym autor drugiej księgi Kronik by nam powiedział, że tam w niewoli po iluś, no nie wiem, 10 lat popłakali nad rzekami Babilonu, a następnych 60 poświęcili na to, żeby się zmienić. W noc paschalną, jak się spotkamy na liturgii i będziemy słuchali wielu czytań tej nocy, to pośród nich będzie czytanie z księgi proroka Ezechiela. I w tym czytaniu oryginalnie Bóg właśnie, to jest moment, w którym Bóg mówi do swojego ludu, kiedy go chce z Babilonu z powrotem do ziemi obiecanej zaprowadzić. I w noc paschalną będziemy słyszeli, jak Bóg mówi: ludu mój, otwieram wasze groby, wyciągam was z grobów, prowadzę was do waszej ziemi. Nie z waszego powodu to czynię. To znaczy nie dlatego, że wy na to zasługujecie. Nie dlatego, że zrobiliście cokolwiek w tym kierunku, żeby powrócić. Dlatego, że ja nie mogę patrzeć na waszą niewolę. Każdy z nas siedzi nad jakąś rzeką Babilonu. Te rzeki nie płyną gdzieś na zewnątrz. Te rzeki płyną tu przez środek. Każdy z nas siedzi w życiu nad jakąś swoją słabością, nad jakimś swoim grzechem, nad jakąś swoją niemocą, nad jakimiś konsekwencjami naszych nie najszczęśliwszych, delikatnie mówiąc, decyzji. A Bóg dzisiaj przychodzi w słowie tej niedzieli, w słowie tego pierwszego dnia naszych rekolekcji, żeby nam się objawić jako ten, który nie czeka, aż my sami z siebie będziemy gotowi i zasługujący na to i warci tego, żeby nam okazał łaskę. Przychodzi nam się objawić jako ten, który sam z siebie nie może patrzeć na naszą niewolę. Który nie czeka, aż ja się doszoruję i wypoleruję i stanę przed Nim i powiem: Boże, teraz zasługuję, żebyś mi pomógł. Teraz zasługuję, żebyś mi przebaczył. Teraz zasługuję, żebyś sprawił jakiś cud w moim życiu.
O tym święty Paweł mówił w drugim czytaniu. Nas umarłych na skutek grzechów razem z Jezusem wskrzesił do życia. A to jest dar Boga, a nie nasza zasługa. I pytanie, które to słowo dzisiaj w ten pierwszy dzień rekolekcji nam stawia, to jest pytanie o zaufanie Bogu. O zaufanie, które polega na czymś, wydawałoby się banalnie prostym. Że ja staję przed Bogiem w prawdzie o tym, kim jestem. W prawdzie o moich niemocach, o moich grzechach, o moich uwikłaniach, o moich biedach, o moich niedostatkach, o moich bezradnościach. Znamy dobrze, może aż za dobrze słowa tej Ewangelii, że Bóg tak świat ukochał, że dał jedynego Syna. Że ten Syn został wywyższony jak wąż na pustyni kiedyś przez Mojżesza. I że Bóg dał Syna nie po to, żeby nas sądził, ale po to, żeby nas zbawił. I że sąd polega na tym, że On staje przede mną. I ja mogę albo podejść do Niego, taki jaki jestem. Mogę podejść do Niego właśnie z nad rzek mojego Babilonu. Albo będę się chował do cienia. W jakimś próżnym i złudnym oczekiwaniu na to, że w relacji między mną a moim Bogiem przyjdzie taki moment, że będziemy mogli pertraktować jak równy z równym. Bo ja się doprowadzę do porządku, bo ja się nawrócę, bo ja się doczyszczę i wtedy stanę przed Bogiem i powiem Mu: zobacz, jaki jestem wspaniały i cudowny i teraz daj mi to, tamto, spraw to i owo. O tym Pan Jezus mówi w Ewangelii. Że już jest potępiony ten, kto nie uwierzył Synowi. Bo nie ma zbawienia dla tego, kto nie wierzy w bezinteresowną miłość Boga, bo ona właśnie, zbawienie na tym właśnie polega, że ja doświadczam tego, że On mnie kocha z całą moją biedą. Póki ja nie jestem gotów przed Nim stanąć z całą moją biedą, to nie jest to, że Bóg jest na mnie zły i mnie nie zbawi w związku z tym i mnie potępi. Tylko ja sobie nie daję szansy doświadczyć zbawienia. Historia zbawienia jest historią zaufania, nie historią spłaconych długów.
Nie historią tego, że ja popełniwszy w życiu ileś błędów, teraz się odkuję dobrymi uczynkami, wyrzeczeniami. Historia zbawienia jest w pierwszym rzędzie historią zaufania. Że mój Bóg mnie tak kocha, że mnie weźmie z całym moim grzechem, z całym moim syfem, z całą moją biedą. Że mogę się zbliżyć do Jego światła, nie bojąc się tego, co się stanie, kiedy to Jego światło wydobędzie to wszystko, co we mnie jest, delikatnie mówiąc, nie najlepsze i nie najpiękniejsze. Jeśli rzeczywiście zaczynamy dzisiaj rekolekcję, to potrzebujemy każdy z nas usiąść nad rzekami Babilonu, które płyną tutaj przez środek. Nie nad tym, co żeśmy już przez 3 tygodnie postu wyszykowali dla Pana Boga, bo udało mi się tam przepościć uczciwie te 3 tygodnie, bo dałem jakąś jałmużnę, bo się wymodliłem trochę gorliwiej niż zazwyczaj. Tylko potrzebuję usiąść nad rzekami Babilonu, które przeze mnie płyną. Nad tym, co jest moją biedą i powiedzieć Bogu, to jestem ja. To jestem ja. Bo jak usiądę nad tą rzeką Babilonu, która płynie przez serce, w tej nie najpiękniejszej prawdzie o mnie, jak pozwolę sobie wreszcie stanąć przed Bogiem w taki sposób, no to to jest właśnie to miejsce, w które Chrystus przychodzi, żeby mnie zabrać stamtąd do domu. Nie dlatego, że ja na to zasługuję. Nie dlatego, że na to zarobiłem. Nie z mojego powodu. Ale dlatego, że On chce mnie mieć w domu. I to nie musi być jakaś niesłychanie długa albo niesłychanie wzniosła modlitwa. To może być kilka minut, tylko ważne, żeby one się dzisiaj wydarzyły. Kilka minut, co mnie samego we mnie boli, co mnie samemu we mnie samym doskwiera, być może co mnie samego we mnie samym brzydzi. I pozwolić, żeby to Jezusowe światło na mnie padło. Pozwolić sobie takim być dzisiaj przed Bogiem. I wtedy zaczynamy doświadczać zbawienia. A to pochodzi nie od nas, ale jest darem Boga. Tego usiąścia nad rzekami Babilonu, płynącymi przez środek człowieka. Bardzo sobie i bardzo wam dzisiaj życzę. Dosłownie tych kilku minut, żeby otworzyć Chrystusowi przestrzeń, w którą będzie mógł po mnie wejść, w której wreszcie spotka się ze mną, a ja z Nim A nie w przestrzeń, w której próbuję przed Bogiem stawiać jakiś manekin mnie samego, o którym mi się wydaje, że Bóg chciałby go zobaczyć. Nic wielkiego. Banalnie proste. Ale nasz Bóg jest Bogiem, który kocha proste środki i proste drogi. Tych kilku minut by the rivers of Babylon, nad rzekami Babilonu. Każdy z nas dzisiaj potrzebuje i oby doświadczyło. Amen.